Port Morski Gdynia, 2 września 1939. Gdy pierwsze promienie wschodzącego słońca przebijały przez mgłę nad Zatoką Gdańską, 16-letni Michał Zalewski czaił się między skrzyniami na nabrzeżu portu wojennego, obserwując ruch na pokładach polskich okrętów. Jego serce biło tak głośno, że obawiał się, iż żołnierze patrolujący port mogą je usłyszeć. W kieszeni spodni kurczowo ściskał list od ojca, ostatni, jaki otrzymał z frontu zachodniej Polski, zanim zamilkła radiowa łączność. Michałku, jeśli coś mi się stanie, znajdź sposób, by służyć Polsce. Nie pozwól, żeby pamięć o naszej walce przepadła. Brzmiały ostatnie słowa kapitana Mariana Zalewskiego, oficera marynarki wojennej, który pozostał bronić Westerplatte. Michał był dzieckiem portu. Jego matka zmarła przy porodzie, więc wychowywał się praktycznie na nabrzeżach Gdyni, gdzie ojciec służył jako instruktor artylerii morskiej. Znał każdy zakamarek, każdy schowek, każdą trasę patrolową. Przez lata obserwował z fascynacją okręty podwodne cumujące w porcie, marząc o dniu, gdy będzie mógł wstąpić w szeregi załogi jednego z nich. Teraz ten dzień nadszedł, choć nie w sposób, jakiego się spodziewał. ORP Ryś, jeden z pięciu polskich okrętów podwodnych, przygotowywał się właśnie do wypłynięcia w morze. Michał widział, jak członkowie załogi wprowadzają ostatnie zapasy żywności i amunicji przez właz na pokładzie. Wiedział, że to może być jego jedyna szansa. Niemieckie bombowce już drugi dzień atakują port, a każda godzina zwłoki oznaczała większe ryzyko zniszczenia okrętów. Kapitan porucznik Bronisław Kowalewski, dowódca ORP Rysia, stał na kiosku bojowym, analizując mapę Bałtyku. Jego twarz, przedwcześnie postarzana przez lata służby w marynarce, wyrażała spokojne zdecydowanie człowieka, który wie, że nadchodzi trudny okres. W wieku 36 lat był jednym z najdoświadczeńszych dowódców okrętów podwodnych w polskiej flocie. Bosmanie Nowak, zwrócił się do starszego marynarza stojącego obok. Sprawdźcie jeszcze raz wszystkie przegrody szczelne. Musimy być gotowi do zanurzenia w ciągu 3 minut od mojego rozkazu. Bosmat Stanisław Nowak, 40-letni weteran z 20-letnim stażem w marynarce, skinął głową. Jego doświadczone oko dostrzegło ruch między skrzyniami na nabrzeżu. Panie kapitanie, czy ma pan pozwolenie na sprawdzenie tego chłopaka przy dostawach? Wydaje mi się, że tam ktoś się czai. Kowalewski spojrzał w kierunku wskazanym przez bosmata. Rzeczywiście, między metalowymi kontenerami mignęła mu postać w granatowej kurtce, ale czas nagli, a Niemcy mogą pojawić się nad portem w każdej chwili.
Zostawmy to patrol portowy. Mamy ważniejsze sprawy na głowie. Za godzinę będziemy w drodze do naszej strefy patrolowej. To była szansa, na którą Michał czekał. Gdy uwaga załogi skupiła się na ostatnich przygotowaniach do wypłynięcia, przemknął między cieniami w kierunku rufy okrętu. Znał port jak własną kieszeń, wiedział, gdzie znajduje się awaryjny właz do przedziału maszynowego, który czasami pozostawiano odkręcony podczas prac serwisowych. Szczęście mu sprzyjało. Właz był lekko uchylony. Michał wsunął się do środka, znajdując się w ciasnej komorze pełnej rur i zaworów. Zapach oleju maszynowego i metalu wypełnił jego nozdrza. Było to dla niego znajome środowisko. Spędził niezliczone godziny, pomagając ojcu w inspekcjach technicznych różnych okrętów. Ukrył się za główną rurą parową, w miejscu, gdzie cienie były najgłębsze. Miał ze sobą niewielką torbę z jedzeniem, które udało mu się zebrać w sierocińcu, gdzie przebywał od czasu wyjazdu ojca na front. Planował ujawnić się po wypłynięciu w morze, gdy zawracanie do portu będzie już niemożliwe. W oddali usłyszał syrenę alarmową i głos kapitana wydającego rozkaz odejścia od nabrzeża. Silniki okrętu zadrgały do życia, a Michał poczuł pierwsze delikatne kołysanie, które oznaczało, że ORP Ryś rozpoczął swoją ostatnią podróż z gdyńskiego portu. Gdy okręt powoli mijał wyjście z portu, Michał przez małe okrągłe okno w przegrodzie dostrzegł panoramę miasta, które mogło już nigdy nie zobaczyć wolnego. Wieżowce Gdyni, nowoczesny port, plaże, wszystko to powoli znikało za horyzontem, a przed okrętem roztaczało się niezbadane morze pełne niebezpieczeństw. W centralnej sali dowodzenia kapitan Kowalewski otrzymywał ostatnie instrukcje radiowe z dowództwa floty. ORP Ryś ma patrolować akweny na północ od Półwyspu Helskiego. Misja obserwacyjna i ograniczenie możliwości działania niemieckich sił morskich. W razie bezpośredniego zagrożenia dozwolone samodzielne podjęcie decyzji o wycofaniu się na wody neutralne. Załoga składała się z 43 doświadczonych marynarzy. Każdy z nich zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji, ale jednocześnie czuł dumę z tego, że może służyć ojczyźnie w tak krytycznym momencie. Mechanik okrętowy, sierżant Józef Błąd, sprawdzał po raz ostatni systemy napędowe, podczas gdy operator radiowy, marynarz Jerzy Kubiak, nasłuchiwał komunikatów z innych polskich jednostek. Gdy okręt znalazł się na otwartym morzu, kapitan nakazał ćwiczenia zanurzeniowe. Alarm, zanurzenie bojowe! Rozległ się jego głos przez system łączności wewnętrznej. To był moment, którego Michał obawiał się najbardziej. W czasie zanurzania każdy dźwięk stawał się podejrzany, a jego obecność mogła zostać wykryta. Skurczył się jeszcze bardziej między rurami, starając się nie oddychać zbyt głośno. Okręt powoli zanurzał się, a systemy kontroli atmosfery uruchamiały się automatycznie.
Cisza, która zapadła po zakończeniu manewru zanurzeniowego, była przerwana jedynie miarowym brzęczeniem urządzeń elektronicznych i cichym szumem wentylatorów. Michał wiedział, że jego ukrywanie się nie może trwać długo. Powietrze w jego kryjówce stawało się coraz bardziej zatęchłe, a brak miejsca na nogi zaczynał powodować skurcze mięśni. Musiał wkrótce podjąć decyzję, ujawnić się załodze i liczyć na ich zrozumienie, czy próbować wytrzymać ukryty do końca patrolu, ryzykując przy tym własne życie. Gdy zapadł zmierzch pierwszego dnia, a okręt płynął pod wodą w kierunku swojej strefy patrolowej, Michał nie wiedział jeszcze, że jego obecność na pokładzie wkrótce okaże się kluczowa dla przetrwania całej załogi. Dziecięcy pomysł, który nosił w głowie, miał się wkrótce stać różnicą między życiem a śmiercią dla wszystkich 43 marynarzy ORP Rysia. Trzeci dzień wojny zastał ORP Rysia w stanie podwyższonej gotowości bojowej na wodach Bałtyku, około 30 mil morskich na północ od wybrzeży Pomorza. Okręt poruszał się na głębokości peryskopu, a kapitan Kowalewski regularnie sprawdzał sytuację na powierzchni, szukając oznak niemieckiej aktywności morskiej. Michał Zalewski nadal ukrywał się w przedziale maszynowym, ale jego sytuacja stawała się coraz bardziej desperacka. Zapasy wody pitnej, które ze sobą przyniósł, kończyły się, a pragnienie zaczynało wpływać na jego zdolność do racjonalnego myślenia. Zauważył, że w jego kryjówce znajduje się zawór systemu chłodzenia, z którego czasami kapało kilka kropli destylowanej wody. Z dziecięcą pomysłowością zaczął je zbierać w puszkę po konserwie. O godzinie 14:45 bosmat Nowak prowadził rutynową kontrolę wszystkich przedziałów okrętu. Gdy dotarł do przedziału maszynowego, usłyszał cichy szelest, który nie pasował do normalnych dźwięków pracy maszyn. Jego doświadczony słuch, wyćwiczony latami służby, natychmiast wychwycił niepokojącą anomalię. „Halo, kto tam jest?” zapytał stanowczym głosem. Michał wiedział, że gra się skończyła. Wyszedł z ukrycia, drżąc z wyczerpania i strachu. Jego ubranie było przemoczone potem, a twarz pobladła od niewygód ostatnich 3 dni. „Proszę pana, ja. Nazywam się Michał Zalewski. Mój ojciec to kapitan Marian Zalewski z Westerplatte”. Bosmat Nowak patrzył na chłopaka z mieszaniną zdumienia i współczucia. W marynarce krążyły już ponure wieści o heroicznej obronie Westerplatte, więc nazwisko Zalewskiego było mu znane. „Dzieciaku, co ty tutaj robisz? Czy ty w ogóle wiesz, w jakim jesteś niebezpieczeństwie?” Michał wyprostował się, starając się ukryć drżenie w głosie. „Chciałem służyć Polsce tak jak mój ojciec. Nie chciałem zostać w sierocińcu, gdy każdy Polak walczy z Niemcami.
Bosmat pokręcił głową, ale w jego oczach dostrzegło się zrozumienie. Chodź ze mną, chłopcze. Kapitan musi się o tym dowiedzieć. Gdy Michał został zaprowadzony do centrum dowodzenia, przez salon przetoczył się szmer zdumienia. Kapitan Kowalewski obrócił się od stołu mapowego, a jego twarz wyrażała mieszankę szoku i troski. Jak długo się tutaj ukrywasz? Od wypłynięcia z Gdyni, panie kapitanie, 3 dni. Kowalewski zamyślił się głęboko. Zawrócenie do portu w obecnej sytuacji było praktycznie niemożliwe. Niemieckie siły kontrolowały już większość szlaków komunikacyjnych w południowym Bałtyku, a ryzyko zatopienia okrętu podczas podróży powrotnej było zbyt wysokie. Dokąd zamierzałeś dotrzeć, chłopcze? Nie wiem. Panie kapitanie, chciałem po prostu walczyć. Mój ojciec pisał, że najważniejsze to nie pozwolić zapomnieć o polskiej walce. Operator radiowy Kubiak podniósł rękę, sygnalizując ważną wiadomość. Kapitanie, odbieramy sygnały niemieckich jednostek na wodach na wschód od naszej pozycji. Prawdopodobnie 3 okręty patrolowe, kierunek zachodni, prędkość około 20 węzłów. Kowalewski natychmiast przełączył się w tryb bojowy. Alarm dyżurny, wszystkie posty gotowości bojowej, zanurzenie na głębokość 30 metrów. Michał stał w centralnej sali dowodzenia, obserwując profesjonalizm załogi w działaniu. Każdy marynarz wykonywał swoje zadania z precyzją wyćwiczoną latami treningów. Okręt zanurzał się głębiej, a systemy akustyczne były nastawione na maksymalną czułość. Kontakt akustyczny, zameldował hydrofonik marynarz Piotr Małek. 3 jednostki powierzchniowe, kierunek 045, odległość około 8000 metrów. Prędkość maleje, prawdopodobnie rozpoczynają poszukiwania. Kowalewski wiedział, że zostali wykryci. Niemieckie okręty patrolowe wprowadziły nowe techniki lokalizacji okrętów podwodnych, a sytuacja stawała się krytyczna z każdą chwilą. Cicha praca. Wyłączyć wszystkie niepotrzebne urządzenia elektryczne. Głębokość 50 metrów. To była pierwsza prawdziwa próba bojowa dla młodego Michała. Obserwował, jak doświadczeni marynarze pracują w absolutnej ciszy, komunikując się gestami. Powietrze w okręcie stawało się coraz cięższe, a napięcie było niemal namacalne. Pierwsza bomba głębinowa eksplodowała o godzinie 15:17 około 200 metrów od okrętu. Uderzenie wstrząsnęło całą konstrukcją, a z sufitu posypała się metalowa wiórka. Michał został powalony na podłogę, a jego pierwszy instynkt kazał mu krzyknąć ze strachu. Bosmat Nowak szybko przyłożył mu rękę do ust, przypominając o konieczności zachowania ciszy. Kolejne eksplozje następowały w regularnych odstępach. Niemcy prowadzili systematyczne poszukiwania, zrzucając bomby głębinowe w schemacie kwadratu, stopniowo zmniejszając obszar poszukiwań.
ORP Ryś znajdował się w śmiertelnej pułapce. Po piątej eksplozji, która była już niebezpiecznie bliska, w okręcie uszkodzeniu uległ jeden z głównych zaworów systemu balastowego. Woda zaczęła się sączyć do przedziału rufowego, a okręt zaczął tracić stateczność. Kapitanie, mamy problem, szepnął mechanik Błąd. Uszkodzenie zaworu balastowego w sekcji rufowej. Jeśli nie naprawimy tego w ciągu kwatery godziny, zaczniemy toną. Kowalewski znalazł się w dramatycznej sytuacji. Naprawienie awarii wymagało uruchomienia pompy elektrycznej, ale jej hałas natychmiast zdemaskowałby pozycję okrętu. Niemieckie jednostki znajdowały się zbyt blisko, żeby ryzykować wykrycie. To był moment, w którym Michał Zalewski, 16-letni chłopiec z dziecięcą obsesją na punkcie mechanizmów okrętowych, miał przypomnieć sobie coś, co pozornie było tylko zabawą. Lata spędzone w porcie, obserwując prace naprawcze różnych okrętów, nauczyły go, że każdy system ma rozwiązania awaryjne. Wiedział o istnieniu ręcznej pompki, która mogła być używana w sytuacjach krytycznych. Była jednak ukryta w bardzo trudno dostępnym miejscu i większość członków załogi zapominała o jej istnieniu. Panie kapitanie, odezwał się cicho Michał, ja wiem, jak można wypompować wodę bez uruchamiania pompy elektrycznej. Wszyscy spojrzeli na niego z niedowierzaniem. 16-letni pasażer na gapę miał rozwiązanie, którego nie znajdowali doświadczeni oficerowie? Opowiadaj, chłopcze, szepnął Kowalewski. W przedziale rufowym za główną rurą parową jest ręczna pompka awaryjna. Trzeba mieć małe ręce, żeby się do niej dostać. Mój ojciec pokazywał mi ją na innych okrętach. Jeśli ktoś może pompować przez kilka godzin w rytmie. Mechanik Błąd spojrzał na Kowalewskiego z nadzieją w oczach. Rzeczywiście, takie systemy istniały na starszych okrętach, ale były rzadko używane ze względu na trudny dostęp. Może to się udać, szepnął, ale będzie potrzebny ktoś o bardzo małej posturze i silnych ramionach. Wszyscy spojrzeli na Michała. Chłopiec, który przez 3 dni był problemem, nagle stał się potencjalnym ratunkiem dla całej załogi. Kolejna eksplozja, tym razem tylko 100 metrów od okrętu, przypomniała wszystkim o pilności sytuacji. ORP Ryś powoli tonął, a niemieckie okręty były coraz bliżej odkrycia ich pozycji. W przedziale rufowym ORP Rysia panowała ciemność przerywana jedynie słabym światłem latarki trzymanej przez mechanika Błąda. Woda sączyła się przez uszkodzony zawór z uporczywością, która zapowiadała katastrofę. Michał Zalewski, wsparty przez bosmata Nowaka, przeciskał się przez labirynt rur i zaworów w kierunku miejsca, które jego dziecięca pamięć wskazywała jako lokalizację ręcznej pompy awaryjnej.
Jesteś pewny, że to tu? Szepnął Błąd, starając się nie oddalić głosu ponad najniezbędniejszy poziom. Na powierzchni niemieckie okręty kontynuowały systematyczne poszukiwania, zrzucając bomby głębinowe co kilka minut. Tak, panie mechaniku. Ojciec opowiadał mi, że wszystkie okręty tej klasy mają takie same rozwiązania awaryjne. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Michał wsunął się w wąską przestrzeń między głównymi rurami systemu chłodzenia. Jego drobna budowa, która w normalnych okolicznościach była powodem do kompleksów wśród rówieśników, teraz okazała się kluczowa. Dorosły marynarz nigdy nie dostałby się w to miejsce. Na głębokości 50 metrów, przy ograniczonym oświetleniu i w atmosferze zagrożenia śmiercią, 16-letni chłopiec szukał mechanizmu, którego istnienie pozostawało teoretyczne dla większości członków załogi. Znalazłem, wymamrotał w końcu, czując pod palcami znajomy kształt dźwigni ręcznej pompy. Jest dokładnie tam, gdzie powinna być. Mechanizm był zardzewiały przez lata nieużywania, ale wydawał się sprawny. Michał zaczął powoli poruszać długą dźwignią, czując opór systemu, który przez długi czas pozostawał nieczynny. Pierwsze ruchy były trudne, ale stopniowo mechanizm zaczął działać płynniej. W centralnej sali dowodzenia kapitan Kowalewski i operator radiowy Kubiak nasłuchiwali niemiecki ruchu na powierzchni. Sygnały akustyczne wskazywały, że okręty patrolowe znajdowały się około 800 metrów od ich pozycji i powoli się zbliżały. Kapitanie, szepnął hydrofonik Małek, słyszę charakterystyczne dźwięki przygotowywania kolejnych bomb głębinowych. Będą zrzucać je za około 3 minuty. Kowalewski skinął głową. Wiedział, że jeśli nie uda się naprawić uszkodzenia systemu balastowego, ORP Ryś zatonie przed niemieckim atakiem. Paradoksalnie, śmierć z powodu awarii technicznej wydawała się w tym momencie równie prawdopodobna jak zatopienie przez wroga. W przedziale rufowym Michał pompował z determinacją, której nie spodziewano się po kimś tak młodym. Każde pociągnięcie dźwigni usuwało kilka litrów wody, ale proces był powolny i męczący. Pot spływał mu po twarzy, ale nie rezygnował. Pamięć o ostatnim liście ojca z Westerplatte dodawała mu siły. Chłopcze, długo można tak pompować? Zapytał cicho mechanik Błąd. Ile będzie trzeba, panie mechaniku? Tyle, ile będzie trzeba. Po pół godzinie intensywnej pracy ręczna pompa zaczęła dawać widoczne rezultaty.
Poziom wody w przedziale przestał rosnąć, a następnie zaczął powoli spadać. Michał wypracował rytm pompowania, który pozwalał mu oszczędzać siły, ale jednocześnie utrzymywać skuteczność. O godzinie 17:30 niemieckie okręty patrolowe zrzuciły serię 6 bomb głębinowych, które eksplodowały niebezpiecznie blisko ORP Rysia. Całym okrętem wstrząsnęła seria uderzeń, które pogasiły część oświetlenia awaryjnego i spowodowały uszkodzenie niektórych przyrządów nawigacyjnych. Ale tym razem ORP Ryś był gotowy. Dzięki pracy Michała system balastowy funkcjonował poprawnie, pozwalając okrętowi na utrzymanie stabilności i kontrolowanego zanurzenia. Pomijając drobne uszkodzenia elektroniczne, okręt pozostawał w pełni sprawny bojowo. Kapitan Kowalewski podjął decyzję o zmianie pozycji. Nowy kurs 180 stopni, głębokość 60 metrów, prędkość minimalna. Będziemy czekać, aż się oddalą. Następne 3 godziny były próbą nerwów i wytrzymałości całej załogi. Michał kontynuował pompowanie, wsparty przez rotację innych marynarzy, którzy, mimo ograniczeń fizycznych, próbowali mu pomóc. Jego determinacja stała się inspiracją dla doświadczonych żołnierzy, którzy widzieli w nim symbol polskiego ducha oporu. O godzinie 20:15 sygnały akustyczne wskazywały, że niemieckie jednostki oddalały się w kierunku południowo-wschodnim. Prawdopodobnie uznały, że obszar został przeszukany i okręt podwodny, jeśli tam był, musiał zostać zniszczony lub uciec. Kontakt utracony, zameldował hydrofonik Małek. Ostatnie sygnały na kierunku 140 stopni, odległość ponad 1000 metrów i rośnie. Kapitan Kowalewski pozwolił sobie na pierwszy oddech ulgi od wielu godzin. Wypłynięcie na peryskopu głębokość, sprawdzenie sytuacji na powierzchni. Gdy ORP Ryś powrócił na głębokość peryskopu, wieczorne światło odsłoniło puste morze. Niemieckie okręty patrolowe zniknęły za horyzontem, a niebo nabierało głębokich barw zachodu słońca nad Bałtykiem. Michał został wprowadzony do centralnej sali dowodzenia, wyczerpany, ale z błyszczącymi z dumy oczami. Jego ubrania były przemoknięte potem i smarem maszynowym, a ręce posiniaczone od godzin ciężkiej pracy z ręczną pompą. Michał Zalewski, zwrócił się do niego kapitan Kowalewski, a jego głos brzmiał oficjalnie, ale ciepło. W imieniu całej załogi ORP Rysia dziękuję ci za dzisiejszą służbę. Twoja dziecięca ciekawość i wiedza o systemach okrętowych uratowały życie 43 ludziom.
Bosmat Nowak uśmiechnął się, kładąc Michałowi rękę na ramieniu. Chłopcze, twój ojciec byłby z ciebie dumny. Pokazałeś dziś, co oznacza być polskim marynarzem. Ale Michał wiedział, że jego przygoda się jeszcze nie skończyła. ORP Ryś nadal znajdował się na morzu wojennym, daleko od bezpiecznych portów. Wojna dopiero się rozpoczynała, a przed nimi były tygodnie lub miesiące niepewności. Tej nocy, gdy okręt płynął w kierunku szwedzkich wód terytorialnych, gdzie mógł szukać tymczasowego schronienia, Michał po raz pierwszy od 3 dni spał spokojnie. Był nie tylko pasażerem na gapę, stał się częścią załogi okrętu, który transportował nie tylko 43 polskich marynarzy, ale także nadzieję na to, że Polska będzie walczyć, gdzie tylko będzie to możliwe. Kilka tygodni później ORP Ryś, podobnie jak inne polskie okręty, zostanie internowany w szwedzkich portach, ale jego załoga znajdzie sposoby, by kontynuować walkę w szeregach alianckich sił morskich. Michał Zalewski będzie pamiętany nie jako chłopiec, który nieodpowiedzialnie ukrył się na okręcie wojennym, ale jako młody Polak, którego dziecięca ciekawość i odwaga przyczyniły się do uratowania polskiej załogi w jednym z pierwszych starć morskich II wojny światowej. W latach po wojnie, gdy weterani ORP Rysia będą opowiadać o swoich doświadczeniach, zawsze będą wspominać 16-letniego chłopca, którego dziecięcy pomysł stał się różnicą między życiem a śmiercią w głębokich wodach Bałtyku we wrześniu 1939 roku.